Siemano, no i słuchajcie, zanim przejdziemy do nowego odcinka, chcę wam pokazać, co dzisiaj mamy w sklepie, bo jest to mega szalony sklep. Zaczynając od tego, co było wczoraj, mieliśmy tego ziomka, ale dzisiaj bardzo ważnym skinem jest ten skin. To jest skin naszego Mongrala, czyli Mesmer. Mesmer, on tak się nazywa i dzisiaj macie go do wygrania. Jedyne, co wystarczy zrobić, to oczywiście wpisać kod Ewela do sklepu, tak żeby był aktywny. Wszystko będzie sprawdzane, widzowie, także zostawcie łapkę w górę, kod Ewela, subskrypcja, no i zgłoście się w komentarzu. No i zobaczmy resztę sklepu. Mamy takiego gościa z takim zbierakiem, słaby. Mamy tego słonecznego ptaka. On jest, ten skin jest bardzo ładny. Tak samo właśnie jak Mesmer. Mamy cierń i taką babeczkę w płaszczu. Oj, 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 ty, ona jest fajna, ta kobietka, co? Napiszcie. Mamy Ladako, mamy Harta, no i w sumie tak naprawdę to tyle. Także widzowie, reszty wam nie pokazuję, bo znacie na pewno na pamięć. Zapraszam was do dzisiejszego odcinka, ponieważ będziemy obgadywać bardzo ważne rzeczy i pokażę wam zmiany, które zastąpiły dzisiaj w nocy. Słuchajcie, 1:22 w nocy. Tak jest, słuchajcie, Rafa specjalnie dla was... Co to było? Co jest grane? Widzowie, pierwsza w nocy i straszy mnie jakiś pterodaktyl. Co jest grane? Co to było? Kto to był? No wydaje mi się, że to glider, ale no... Dobra, słuchajcie, jest to, jak powiedziałem, 1:22 w nocy. I muszę was o coś prosić. Zostawcie dla mnie łapkę w górę. Za to, że siedzę, za to, że nagrywam tutaj dla was ciekawostki, bo jest pewna bardzo ważna ciekawostka, także widzowie, oglądajcie do samego końca, bo odwiedzimy pokój Midasa. Też nie bez przyczyny mam Midasa ubranego na sobie. Czy coś mi jeszcze stamtąd zleci? Mam nadzieję, że tak. No i dzisiaj mamy do porozmawiania na bardzo ważny temat, widzowie. Ważnym tematem jest to, że oglądałem dzisiaj wypowiedź Ninja. Tak jest, Ninja. Lubicie Ninja? Napiszcie w komentarzu, czy lubicie. Ja lubię Ninja, słuchajcie, Ninja budował tą grę. Później, no, jako że nie był jednym z lepszych graczy, dostał, że tak powiem, po prostu, no, oberwało mu się za kilka jego złych decyzji. Ale słuchajcie, no musimy dzisiaj porozmawiać o tym, co powiedział on ostatnio na swoim streamie, bo powiedział on bardzo ważną rzecz, słuchajcie. Ninja wypowiedział się w ten sposób, że Epic Games straciło tak jakby swoją drogę. Tak jakby Epic Games zagubiło się. I on to powiedział chyba 2 dni temu, z tego co pamiętam dokładnie. Napiszcie, co wy uważacie. Ja uważam, że Ninja ma mega dużo racji, ale to nie jest wszystko. To nie jest wszystko. On powiedział, że on ma kontakty w Epic Games. No to jest wiadomo, no nie? Bo był największym streamerem, największym twórcą, moim zdaniem nadal jest największym twórcą z Fortnite. W ogóle zobaczcie na tą strefę, jeszcze o tej strefie zaraz porozmawiamy. Powiedział, że ma on kontakty i że sami tak jakby twórcy przyznają to, że oni zgubili komunikację, zgubili co dodają. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że w tym update'cie zobaczymy, że jest to mega nieprawdą. O, mamy ziomeczka tam? To jest ziomek? Nie, to jest chyba bot.
Dobra, nieważne, to bota możemy w sumie zostawić. Także takie słowa on ostatnio wypowiedział i na ten temat sobie dzisiaj porozmawiamy, ale to nie będzie tylko ten temat. Widzowie, zobaczcie, co stało się ze strefą. Czy wy to widzicie? Tak jak wam wczoraj obiecałem, że jak wbijecie 10 tysięcy łapek, to nagram wam nowe ciekawostki. Okazuje się, że burza nie bez przyczyny zachowuje się w ten sposób. Burza nie bez przyczyny zachowuje się w ten sposób. Dlaczego? Dlatego, że Midas, tam, tak jak wam wczoraj tego skina pokazywałem, Midas prawdopodobnie tak steruje tą burzą, że teraz już ta zmiana tej burzy, która jest teraz wywołana, jest ta jakby wywołana właśnie przez Midasa. Ja na początku sceptycznie na to patrzyłem, ale pooglądałem sobie zagranicznych youtuberów, co oni mówią na temat tej burzy, która zmieniła swoją pozycję. No i według tych streamerów tutaj jest dużo racji, że to właśnie Midas i całe to wydarzenie w Fortnite, które się zaraz odbędzie, będzie miało duży wpływ, tak jakby ten Midas ma duży wpływ na to, co będzie się działo. I ta strefa, która teraz jest zmieniona, również jest zmieniona przez Midasa. Słuchaj, no, ja naprawdę, szczerze wam powiem, nie wiem, jak na to patrzeć, ale wydaje mi się, że to jest mega logiczne. No i tak jak wam powiedziałem, odwiedzimy sobie na samym końcu pokój Midasa, bo jest zmiana w pokoju Midasa, tak jest. Mamy nową rzecz u Midasa, tak jakby nowy cykl, no nie wiem, jak to dokładnie nazwać. No i z góry was przepraszam, że jest odcinek bez kamery, ale no tak jak mówię, jest godzina 1:26 w tej chwili. No i naprawdę już miałem się kłaść spać, bo jadę do Krakowa, a tu widzę jakieś zmiany, no to muszę wam nagrać, obiecałem wam, także mam nadzieję, że mnie docenicie łapeczką w górę i subskrypcją, trzymam za was kciuki. No i co? Zobaczcie, jaka ta strefa jest dziwna. Teraz wyobraźcie sobie, że ci ludzie z dołu mają aż 4 minuty 36 sekund. Nie pamiętam, jaki był ostatnio czas, ale naprawdę to jest mega dziwne. Ten czas oczekiwania na tą strefę jest mega długi, widzicie? Ona jeszcze nie idzie, rozumiecie? 4:22. Czy ona pójdzie dopiero do teraz? Ta strefa w ogóle wydaje mi się, że w każdym meczu zachowuje się inaczej. Że to jakby ta burza ma za każdym razem jakiś inny czas. Przynajmniej takie odnoszę wrażenie po kilku gierkach. No i zobaczycie za chwilę, że zanim ta strefa dojdzie tutaj, będzie bardzo, <laughs> ale to bardzo mało ludzi na mapie, dlatego że ten czas oczekiwania jest mega, mega dłuższy, no nie? No i zobaczcie, może wywalić tak strefę na samą górę, co ciekawe. No i moim zdaniem to jest bardzo fajne, bo teraz na przykład może się skończyć gra na skalistych, a wcześniej tak nie było, jak wiecie. No dziwne, szczerze powiem, mega dziwne, no ale zobaczymy, co z tego będzie. No i co? Porozmawiajmy może o evencie, bo event za chwilkę ma być, za 3 dni. Ja wam przypominam, że będę streamował event, także mam nadzieję, że przyjdziecie do mnie. Kto przyjdzie, niech napisze jedynkę w komentarzu. Będę z was mega dumny i zadowolony, także zapraszam. No i porobimy sobie coś fajnego. Ale co o evencie, widzowie? Co my wiemy o evencie? Są tekstury, co się stanie z agencją. Są przecieki, co się stanie z agencją. Są przecieki, jak to będzie wyglądało. Nie będę wam tego mówił, co i jak. Mogę wam tylko powiedzieć, że będzie ciekawie. Jeśli chcecie znaleźć sobie informacje, ja dam może na Discorda. Także Discorda będziecie mieli w opisie i tam Udostępnię wam zdjęcia, oczywiście te osoby, które będą chciały sobie je zobaczyć, to sobie je zobaczą, a te osoby, które nie, no to słuchajcie, no to nie wchodźcie, nie patrzcie, no i tyle, no bo też nie chcę tutaj spoilerować. Ja nie patrzę już w pliki takie, wiecie, tam oczywiście tam nie jest wszystko powiedziane co i jak, ale są takie główniejsze rzeczy i stwierdziłem, że dobra, Rafa, koniec tego, nie patrzysz na żadne pliki. No i widzicie, ta strefa jest dopiero tutaj. No trochę zabawne, trochę zabawne. Mamy 20 osób w grze. No i tak, widzowie, tak jak wam powiedziałem, mega przykro mi się dzisiaj zrobiło, tak szczerze wam powiem. Mega mi się zrobiło przykro. Dlaczego? Jak myślicie? Dlatego, że nie uczestniczycie w giveaway o 100 tysięcy fałdolców, które macie w opisie, a jedyne co wystarczy zrobić, to oczywiście wpisać kod Ewela do sklepu i zrobić zadania z opisu. Nie no, oczywiście żartuję. Mega przykro mi się zrobiło z tego powodu, ponieważ jak oglądałem tego ninja, wyświetlił mi się kolejny film, w którym on reaguje na swoje stare klipy. I to nie był bait żaden, tylko rzeczywiście on sam reaguje na te klipy. I co na tych klipach było? On powiedział coś takiego. Ja wiem, że może dużo z was nie lubi ninja, ale wydaje mi się, że 2 lata temu szaleliście za nim w 3/4, także uszanujcie, co tutaj mam wam do powiedzenia. Ninja oglądał swoje stare klipy i sam powiedział, że przy tym momencie prawie płacze, rozumiecie? O nie, mamy jakiegoś tego. A dlaczego prawie płacze? Wiecie co? Musimy się tutaj jakoś... Gdzie ten ziomek? Uciekaj mi stąd! Uciekaj stąd! Gamoniu. Mam nadzieję, że nie dostanę snajpy. Dobra, on mnie tu coś strzelał na daleko. Ja nie mam zamiaru. Teraz ja wam chcę poopowiadać. No i słuchajcie, Ninja troszeczkę się zmartwił, tak jak wam powiedziałem. Przypomniał sobie te wszystkie akcje. I widzowie, jak ja oglądałem te klipy, to naprawdę, szczerze wam powiem, jeśli by porównać starego Fortnite'a z tym, co jest teraz, to naprawdę nie ma żadnego porównania, słuchajcie. Nie ma żadnego porównania pod względem turniej, pod względem tak jakby balansu gry w jakiś sposób. Bo oczywiście nie mówię, że ta gra była idealna, ale na przykład Rocket Ride'y ze snajperką. Teraz jest to raczej niespotykane. Wiecie, te stare czasy już prawdopodobnie nigdy nie wrócą. Tak jak ja mówię, ja gram od pierwszego sezonu i jakby mam to porównanie, jak było tam w pierwszym, drugim, trzecim. Pierwszy sezon tak naprawdę był mega zepsuty, jak bardzo dobrze wiecie. Ja wiem o tym, że był zepsuty, ale był piękny dla mnie, bo zaczynałem dopiero wtedy grę. No to możecie chyba mnie zrozumieć, dlaczego uważam, że był piękny. Zawsze ta nostalgia... No nie da się do niej wrócić, nie da się do tej nostalgii wrócić, ale wydaje mi się, że Epic Games jest w stanie naprawdę mega naprawić tą grę w przyszłym sezonie. Wydaje mi się, że event będzie szalony, wydaje mi się, że dużo rzeczy będzie zmienionych i wydaje mi się, że 3/4 community powinno być zadowolone, ale no zobaczymy. O, widzieliście jak strzelam? <laughs> XD. Mamy 13 osób, mamy taką strefę, no ta strefa jest bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że nie dostanę snajpy. W ogóle nie wiem, czy ten pterodaktyl to była jakaś lotnia, czy co to było. Wejdziemy w powtórkę i zobaczymy, co to było.
Jakbyś we mnie strzelał, to byś mnie trafił. Dobra, lecimy na niego, bo on jest tutaj czyściutki. No come on! Jak zginę od nich, to... Co? No i właśnie, widzowie, widzicie? Widzicie? 1 HP mu zostało. Jeszcze mi poklaskał. Ha, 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 ale śmieszne. Ha, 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 ha. Jest pół do drugiej w nocy, a ja się drę. No i tak jak wam obiecałem, wchodzimy teraz do pokoju Midasa i pokażę wam, co się dzieje z urządzeniem. Urządzenie zaczyna wariować, że tak powiem. Zobaczcie, jakie wielkie pole energii. Odtworzymy sobie intro, będzie to bardziej widać. Zobaczcie, jak duże pole energii zaczyna się wytwarzać. Tak jak mówię, ta strefa cały czas dziwnie się zachowuje i wydaje mi się, że ona będzie zachowywała się coraz bardziej tak jakby inaczej. Tutaj mamy odstawienie właśnie tych tutaj głów. No i zobaczmy, zobaczmy. Tylko przez chwilę było widać. I teraz to wygląda w miarę normalnie chyba po tym intro, chociaż nie. Zobaczcie, jest mega aktywne. Wejdźmy jeszcze raz do tego pokoju. Widzicie, jest mega aktywne. No i co? Jeśli chcecie, żebym wam jutro zupdate'ował, jak to wygląda z samego rana, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i tak jak możecie zauważyć, 3 dni zostały do wielkiego eventu. Mam nadzieję, że ten event dużo zmieni i mam nadzieję, że wejdziecie na te filmy, które wam się teraz wyświetlają. No i oczywiście wpiszecie kod Ewela do sklepu. Bardzo wam, widzowie, za dzisiaj dziękuję. Trzymajcie się, do jutrzejszego odcinka. Na razie.